Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w niedzielę i życzę Wam przyjemnego, spokojnego dnia. Dzisiaj tylko będzie dalsza część robótki dla zainteresowanych, którzy śledzą tą moją pracę od góry. No i dla tych, którzy może się zaciekawią i zaczną dziergać. A więc zaczynamy. No i zaczynam dziergać pierwsze okrążenie, ale jeszcze przypomnę. Tutaj mam tył podzielony na dwie części. Tutaj są dwa oczka na reglan z jednej strony i z drugiej. Tu jest 19 oczek na rękaw z jednej i z drugiej. Reglan, reglan i tutaj jest przód. Tak więc tutaj mam tył 38 oczek, przód 38, 19 na rękawy i 8 oczek reglanu na reglan 2, 4, 6, 8. I tak to się prezentuje. A więc biorę się za dzierganie. Mam nadzieję, że teraz już pójdzie sprawniej, sprytniej. A chciałam po prostu wytłumaczyć ten mój błąd, no te moje błędy w tym pierwszym filmie. No robiłam różne wyliczenia, różne oczka, no i <laughs> gdzieś pomieszałam, wpisałam z drugiego wyliczenia. Pozaznaczałam i teraz Wam pokażę, jak przerabiam. Przede wszystkim chodzi o to, jak robię na reglan, bo tutaj będę cały czas robiła na prawo. Przód, tył, no i rękawy też wszystko będzie na prawo, bo żadnym wzorem nie robię, ponieważ no to jest takie pierwsze, więc na razie trzeba skupić się na tym, żeby to ładnie wyszło, dobrze wyszło, a później wtedy będę myślała, co dalej. A więc połowę tyłu przerobiłam na prawo, wszystko tu będzie na prawo i doszłam do momentu, gdzie będę przerabiać reglan. Oczko tu zaznaczyłam, dwa oczka na reglan idą, zaznaczyłam sobie po środku, bo przed tym pierwszym oczkiem robię narzut. Przed tym pierwszym oczkiem robię narzut. Oczko prawe. Teraz tutaj muszę rozpiąć, bo chcę Ach, przełożę marker, oczko prawe, przełożę marker, znowu robię oczko prawe i narzut. I w ten sposób robimy, o, tutaj wychodzą dziurki. Mi chodzi właśnie o to, żeby zrobić tak klasycznie, żeby te dziurki były, żeby jej nie zabudować. A później w następnym okrążeniu wszystko robimy na prawo, łącznie z tymi dziurkami, więc one nie będą zabudowane. A więc jeszcze raz powtarzam. Jedno oczko jest przed markerem, więc robię narzut. Jedno oczko prawe, przekładam marker, oczko prawe i narzut. No i dalej robię wszystko na prawo. Do następnego momentu, gdzie będzie właśnie ten następny marker. Tak będę przerabiała całe okrążenie. I zaraz powtórzę to swoje działanie. I tutaj mam jedno oczko przed markerem, robię narzut, jedno prawe. Bo ja sobie tak zacisnęłam, bo mi spadały te markery, więc teraz robię w ten sposób. Marker, oczko prawe i narzut. Oczko prawe i narzut. I dalej znowu przerabiam oczka prawe. No i doszłam. Jest tutaj następny marker. Jedno oczko przed markerem. Robię narzut. Jedno prawe. Ten marker przekładam sobie na drugą stronę. Teraz będzie oczko prawe i narzut. Oczko prawe i narzut. I dalej robię prawe oczka. Do następnego markeru, już ostatniego, bo później to już będzie druga połowa tyłu. Te 19 oczek.
No i dochodzę znowu do ostatniego tego markera i powtórzę te same czynności. Tu zaznaczyłam tak sobie po środku, żebym wiedziała, że to te dwa oczka będę w ten sposób przerabiać. A więc narzut, jedno prawe. Tu sobie znowu przełożę ten marker. Jedno oczko prawe będzie i narzut. No i teraz już wykonuję te 19 oczek do na prawo, druga połowa tyłu. Później wrócę i pokażę Wam w następnym okrążeniu, jak się przerabia już to oczko narzucone. Jestem w następnym okrążeniu. Tutaj mam tył pleców. Robię w następnym okrążeniu wszystkie oczka na prawo. Druga część pleców, tył na prawo. Zbliżam się do tego markera. No i pomału zbliżam się do markera i teraz Wam pokażę. Też robimy na prawo. Te narzuty, które narzuciłam w poprzednim okrążeniu, robię na prawo i wyjdzie wtedy taka dziurka. Nie chcę jej zabudowywać, chcę, żeby wyglądało i było tak klasycznie. Może innym razem, przy innym projekcie zrobię inaczej. No i tak przerabiam na prawo. Narzut na prawo, jedno oczko prawe, marker już tu sobie przygotowałam. Jedno oczko prawe, marker. Tu na prawo wszystko przerabiamy, oczywiście.
No już nam wychodzą dziureczki. I tu dalej wszystko na prawo. A jak skończę to okrążenie, to będę robiła znowu z narzutami. Następne okrążenie jest narzuty i oczka wszystkie na prawo. I te dwa rzędy będę powtarzała do uzyskania, do tej linii, gdzie będę oddzielać na rękawy. A na razie będę nad tym po prostu pracować. Zbliżam się do kolejnego markera i będę właśnie powtarzać to, co przed chwileczką Wam pokazywałam. Wszystkie oczka na prawo, łącznie z narzutami. To jest drugie okrążenie właśnie takie. Pierwsze to są narzuty, a drugie na prawo. No i tutaj zbliżyłam się też i powtarzam te czynności, które już Wam pokazywałam. Wszystko na prawo, łącznie z narzutami. Przekładam marker na prawo i na prawo. To jest właśnie, to są reglanowe oczka. Reglanowe. Czyli jeden narzut, oczko prawe, przyłożyć marker, oczko prawe, narzut. I tu będę miała ostatni ten marker, ostatni w tym okrążeniu. I tak spokojnie cały czas sobie pracuję. Później pokażę Wam, jak już zrobię więcej. Na razie pokazałam, jak zacząć i pomału dziergać. No i już oczka reglanowe wychodzą. Ja zdjęłam już markery, ponieważ są tu dziurki, to one już mnie te dziurki prowadzą same. Już wychodzą dziurki, już wychodzi reglan. Tutaj Raz jeszcze pokażę. Tutaj jest tył robótki, a tutaj są już wychodzą oczka reglanowe. Dziurkami one będzie, jak będzie robótki przybywać, to one będą bardziej widoczne, ale już mnie w robótce prowadzą. Mogą te markery zostać, mnie akurat one już przeszkadzają, bo już wiem, gdzie są oczka, gdzie co mam zrobić, także już mnie te dziurki same, te oczka reglanowe już mnie prowadzą. Tak więc na dzisiaj tyle.